Skrzynia sześć D C T czterysta pięćdziesiąt z Forda Mondeo, dwulitrowa benzyna, dwa tysiące dziesiąty rok, przebieg to jest jakieś dwieście pięćdziesiąt, dwieście czterdzieści tysięcy kilometrów. Jest rozbierana drugi raz, za pierwszym razem w sumie nic nie było zrobione, tylko wyczyszczona. Parę tam plasticzków było wymienionych, był wyczyszczony mechatronik, wszystkie te elektrozawory były wyciągnięte, wyczyszczone tym takim elektro... taką maszynką po prostu, która wyciąga wszystkie opiłki. To było wszystko wyczyszczone, była złożona i jeździła bez problemu, dopóki zaczęły się problemy takie, że szarpała. Często z czwórki na trójkę było takie bardzo, bardzo duże szarpnięcie, tak jak po prostu by ktoś ze sprzęgła strzelał. I praktycznie nie dało się tym jeździć. Jak był zimny, szczególnie zimny silnik, to ciężko biegi zmieniała. I tutaj mamy skrzynię z diesla. To jest Ford Galaxy dwa tysiące czternaście dwa dwa diesel, z tego co pamiętam czterdzieści tysięcy mil przejechane, czyli czterdzieści na szybko jakieś sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. W tej skrzyni rozleciało się właśnie to koło dwumasowe, te sprężyny się rozleciały, ale myśmy kupili tą skrzynię. Jest kupiona ta skrzynia na części do benzyniaka, do skrzyni benzynowej. Czyli jaki mamy plan? Plan mamy taki, że to koło dwumasowe przerzucamy z diesla do benzyniaka. W benzyniaku jest taki problem, że to koło jest identyczne, praktycznie identyczne. Yy, tu jest koło z benzyniaka, to jest benzyna, to jest diesel, to jest benzyna. W benzyniaku jest to zaspawane po prostu. Jest brak możliwości wymiany tych sprężyn. Nie ma, nie ma możliwości wymiany tych sprężyn. Te sprężyny się nie rozleciały, przekładki się też nie rozleciały, ale jest tutaj już stanowczo wyjechane sprężyny, w sensie, że tutaj po prostu jest z łatwością można tutaj nadusić te sprężyny. Są już troszkę pod, podebrane. Nie widać tutaj, masz, tutaj widać troszeczkę, już są podebrane yy, te sprężyny. I co jeszcze? Jest już spory luz na tym wszystkim. No teraz tak ciężko pokazać. Tutaj chyba powinien być taki niewielki. Tu już były wymieniane te plasticzki. Te plasticzki zostaną przerzucone do tego nowego, ale tutaj kupił, tu jest nowe, nowe sprężyny, nowe przekładki. I to koło jest diesla i ono jest rozbieralne. Wyciąga się ten pierścień tutaj, tą podkładkę z góry i można wymienić bez problemu te sprężyny, a w benzyniaku nie ma takiej możliwości. Z tego co udało mi się znaleźć, to yy, te koła są zaspawane, w każdy, w każdy, każdy benzyniak ma to zaspawane. Nie wiem jak to nowsze, może coś się zmieniło, ale to jest pierwszy, to jest skrzynia yy, ta, jakby to powiedzieć, yy, pierwsza, czyli Ym, kurde, yy, no. Generacja, pierwsza generacja z tej skrzyni. Druga generacja to koło już było na zewnątrz, było troszkę poprawiony, delikatnie muśnięte były tam chyba różne y, podzespoły, ale raczej wszystko zostało praktycznie to samo. Y, wymiana filtra wewnętrznego kończy się tym, że po prostu musi być skrzynia rozebrana do tego momentu, bo tutaj się zakręca filtr na tą śrubę i y, żeby to zrobić, to z tego filtra wystaje, wystaje taki króciec, który wchodzi tu do środka i nie da się nawet po krę-, podkręceniu tej śruby, po wyciągnięciu mechatroniki z przodu, bo to jest mechatronika, się montuje. Jak się wyciągnie mechatronik, to tutaj na dole jest za mało miejsca, żeby to filtr wyciągnąć i wysunąć go do przodu. Jest możliwość podgrzania tego filtra i zduszenia go delikatnie, żeby on tutaj wszedł. I tak samo można go zamontować. To jest, to jest wykonalne, ale to jest dużo, dużo, dużo zabawy. Yy, ale tak, żeby wymienić filtr wewnętrzny, to rozbiórka skrzyni do tego momentu. Tak musi wyglądać skrzynia praktycznie, yy, żeby, żeby móc yy, wyciągnąć filtr wewnętrzny, co jest w ogóle paranoją w tych. Yy, ogólnie to tak, te tutaj jest chyba są czujniki halotronowe, czego tam się nazywają. To jest, tutaj w miarę było czysto, tu nie było źle. Te były zarośnięte, tak jak widzicie, tymi takim osadem. Ma jakby takim, no po prostu to jest zużycie, pod, prawdopodobnie zużycie sprzęgieł, które też tu są w tym samym oleju co cała skrzynia. I ogólnie ca-, ca-, całe zużycie skrzyni powoduje to, że magnetyzują się, a to są takie magnesy, które właśnie przy zmianie biegów te czujniki halotronowe sczytują i wiedzą, który jest bieg, co się dzieje w tej, ogólnie w tej skrzyni. I te magnesy lubią zarastać tak, że o, jak tutaj widzicie, no tu jeszcze nie jest też taka tragedia, bo ta skrzynia nie była aż tak dawno rozbierana. Myślę, że przejechała jakieś czterdzieści tysięcy kilometrów. Ale te właśnie czujniki lubią tak zarastać y, tym właśnie magnetycznym pyłem, że mechatronik czasami może głupieć, bo po prostu źle będzie zmieniał biegi, dlatego że te odległości tutaj będą, będzie inaczej jakby sczytywał, czy będzie to zakłócane, no ogólnie, mm, ogólnie no nie jest to dobre. Ale tak, no mamy diesla, ja go rozbieram właśnie, yy, rozbiorę go do tego momentu praktycznie, no rozbiorę go całego, czyli wyciągniemy tu tą, sorry za, za mój nietechniczny język, ale wyciągniemy tą właśnie tutaj całą tą przekładkę, co, co jest odpowiedzialne za zmianę biegów, to jest jedna część, to jest druga część. Yy, I wymienimy te tłoki tutaj. Te tłoki wymienimy, założymy z diesla, zobaczymy, czy to będzie działać z diesla, czy są takie same. Wymienimy to z diesla i wymienimy jeszcze parę innych rzeczy, które widziałem. Na pewno chciałem łożysko wymienić główne. Yy, I to łożysko to jest chyba to łożysko, które bym chciał wymienić. To łożysko idzie bezpośrednio od, do drugiej strony i ono jest zamontowane Pod tym całym yy, mechanizmem, który odpowiedzialny jest za, za sprzęgła, za cały kosz sprzęgłowy. I wymienimy tak, założymy sprzęgła z diesla, które yy, kosz sprzęgłowy jest tu. To jest kosz sprzęgłowy z diesla, nierozebrany. To jest kosz sprzęgłowy z benzyny, tu są tarcze i przekładki. Mm, tutaj widać, że coś już podebrało tą przekładkę. Nie jestem pewien co. Teraz wam nie pokażę. Widać może? O, widzicie? Coś tutaj, coś tu się działo. Nie, nie wiem, nie jestem pewny, co tu się działo. Może to te. To tak wygląda, jakby to było, co dociskało. Ale tak, mniejsza o to. No, będziemy yy, będziemy przekładać te sprzęgło prawdopodobnie. Bo ta skrzynia ma czterdzieści tysięcy mil. Jak ja ją rozbiorę i ona w środku będzie wyglądała ok, to znaczy się, że jedyny problem, jaki miała, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, raczej tak, sprężyny były rozwalone, bo to już wymieniliśmy, te sprężyny w tej, w tym kole, kole jakby dwumasowym. Yy, ale yy, jeszcze zobaczymy, co z mechatroniką, czy może gdzieś jest coś, jakiś opiłek poleciał i dlatego ten, i zobaczymy w środku. Rozebrałem właśnie yy, śruby, które trzymają, yy, trzymają yy, z tej strony łożyska. Łożyska w sensie takim, że trzymają te łożyska, już wam pokazuję. Yy, czekajcie, czekajcie, to jest wszystko z benzyniaka. Gdzie my mamy? Tu mamy koła. Tu mamy kosz sprzęgłowy. O, o, o. Kosz sprzęgłowy to jest właśnie ten. I te, te łożyska, to macie takie flansza. I ona trzyma. I ona trzyma te łożyska. Tu jest takie podtoczenie. O. I to, to tak wchodzi, o. O. No nawet tak, właśnie tak wchodzi, jak to teraz jest złożone. I to jest zamontowane i to trzyma właśnie. To trzeba odkręcić najpierw. Zanim się odkręci te wszystkie śruby. <clears throat> Te wszystkie śruby dookoła. Trzeba odkręcić teraz i ten dekiel zejdzie. To jest pierwszy dekiel. Później tutaj trzeba odkręcić. Zaraz wam pokażę. Trzeba odkręcić. Yy, kolejno odkręcamy duże śruby imbusowe. Jest tu i tu. I tu jest lewy gwint. Tu jest lewy gwint na tych śrubach, więc jak ktoś to będzie odkręcał, to jest lewy gwint, czyli w prawo yy, lewy gwint, tak? Czyli w prawo je się odkręca, czyli wskazówkami zegara odkręcamy yy, i w drugą stronę zakręcamy. Na odwrót po prostu, jak normalnie. I później jak to się odkręci, to ściągamy te łożyska, tak? I ściągamy te górne tryby. Jak te górne tryby ściągamy, wtedy schodzi ta obudowa, czyli ta obudowa główna. I już pod tą obudową wszystko się kryje. Tutaj macie tą To jest ta obudowa. Tu jest jeszcze pierścień, ten, który jest, który trzyma, ten główny pierścień trzyma cały kosz sprzęgłowy razem do kupy. A ten pierścień, nie wiem czemu on tutaj jest, ale on sobie po prostu leży, o tak o. O. I on tu nic nie robi. A ten pierścień przynajmniej tutaj się trzyma. Tu macie, widzicie? I jest rozbieralny. Po prostu się to wyciąga i wyciąga się sprężyny. Ja to chciałem zrobić za pierwszym razem, jak rozebrałem to sprzęgło, yy, tę skrzynię, ale się okazało, że to jest zaspawane. Myślałem, że to jakiś Janusz spawał. Ale później doczytałem, że prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent po prostu benzyniaki tak mają. Co, co spowodowało, że w benzyniakach jest spawany, a w dieslach nie? Nie mam pojęcia. Troszeczkę się różni minimalnie tym, że po prostu tutaj inaczej jakby wygląda ten, yy, to koło, ale pod tym względem z tej strony no wygląda identycznie wszystko. Tutaj jest ładnie, nie jest przejechany, czyli ten simering, ta obudowa się powinna trzymać. Spróbujemy użyć moją starą. Co prawda nikt tego nie, wszyscy mówią, żeby kupić nową, ale myśmy moją starą obudowę, ona ma niedużo przejechane. trzydzieści czterdzieści tysięcy kilometrów to góra ma przejechane. I druga sprawa, to były wymieniane te plastyczki. Te plastyczki wymienimy z tamtego mojego starego i założymy tą osłonę. I ta osłona powinna być ok, nie wiem gdzie ona teraz jest, tam się, a tam się chowa w rogu. Więc, yy, więc działam. Rozkręcam tą skrzynię i zobaczymy, co w tej skrzyni będzie do uratowania. Co jest takie samo, ewentualnie co można z tego jeszcze wyciągnąć. Tu mam mechatronikę też. Mechatroniki też coś można uratować, ewentualnie kosz sprzęgłowy mamy, yy, który też można by było użyć w benzyniaku. No, nagram troszkę więcej, jak będzie kolejna część rozebrana.